Dziś lecimy z testami Royal Kludge R siedemdziesiąt pięć. Opakowanko kartonowe, w kolorach widać, że marki. Ciekawe, czy wszystkie są w takim samym kolorze. Wydaje mi się, że nie, że jest to raczej spowodowane tym, jaką aktualnie wersję kolorystyczną wybierzemy sobie z strony producenta bądź z AliExpress. Po otwarciu pudełka, moi drodzy, dostajemy klawiaturkę, która jest w foliowej, foliowej torebce. Wyciągamy sobie klawiaturkę. Klawiaturka posiada plastikowe e, zabezpieczenie. Uwaga, ciekawostka. Chłop trzydzieści jeden lat wyczytał w internecie, że jest to zabezpieczenie, wiecie przed czym? Jest to zabezpieczenie przed kurzem. Normalnie stawiacie sobie klawiaturkę, idziecie sobie gdzieś z kolegami, czy tam z dziewczyną, narzeczoną, czy żoną i nie chcecie, żeby coś wam się zakurzyło? Kładziecie sobie taki wichajsterek na klawiaturę i nic wam się nie kurzy. Czajcie to? Dopiero teraz się o tym dowiedziałem. Jakbym wiedział, to bym całe życie to stosował. No ale mniejsza z tym. Jest coś takiego, możemy sobie to schować i tak prezentuje się klawiaturka na ekranie. siedemdziesiąt pięć procent w kolorystyce takiej biało-fioletowej. Jeżeli chodzi o wykonanie full plastic, ten plastik tutaj się lekko wgina. Zobaczmy w ogóle test stabilności. No, powiem Wam, że jest dosyć sztywna. To jedyne, co się ugina, ten gasket mount. Więc no, trzeba przyznać, że plastik jest dobrej jakości w tej klawiaturze. Tak samo oczywiście przyciski B B T też są całkiem dobrze wykonane. Aluminiowy przełącznik. Dostajemy też, moi drodzy, pod spodem nóżki. I co ciekawe z tymi nóżkami, one mają dwustopniową regulację. W taki sposób odchylają się na maksa, ale możemy też sobie odchylić troszkę mniej w ten sposób. Czyli tak zwany korbotronik wśród klawiatur. Oczywiście na stopkach mamy takie antypoślizgowe gumeczki, więc ta klawiatura też nam się tutaj nie będzie bujała, trzyma się stabilnie. To tyle, jeżeli chodzi o klawiaturkę. Zobaczmy, co jeszcze dostajemy w środku. Instrukcja obsługi niepotrzebna. Kabel. Kabel biały, nie jest w oplocie, jest dosyć elastyczny. Co istotne, klawiatura jest przewodowa, więc no ten kabel niestety jest naszą, stety bądź niestety jest naszą nierozłączną częścią użytkowania tej klawiatury. Dostajemy też wichajsterek, który powodował wiele problemów na moim kanale. Już mam nadzieję, że wszystko wykonuję poprawnie, jeżeli chodzi o wymianę switchy. Taki klasyczny wichajsterek. Odkładamy go sobie z powrotem. No i dostajemy, uwaga, switche. Zapasowe switche, gdyby coś nam się stało z tamtymi poprzednimi. Switche Silver, nie jest podana marka, prawdopodobnie są to jakieś autorskie switche. Nie będę otwierał tego pudełeczka, żeby tutaj osoba, która zgarnie klawiaturę, mogła sobie sama to otworzyć. Nie wiem tylko, do czego jest ten wichajsterek, możecie mi dać znać. Wygląda trochę, jakby był do podwadzania czegoś.
Albo do otwierania tych switchy, żeby je nasmarować. Bardzo możliwe, ale jak ktoś ma taką wiedzę, dawajcie znaka. No i to wszystko, moi drodzy, co dostajemy w kwocie w okolicach dwustu trzydziestu, może czasami nawet taniej uda się wyrwać tą klawiaturę w opakowaniu. Royal Kludge R siedemdziesiąt pięć to kolejna klawiatura mechaniczna w naszej serii Tanie Progranie, którą możecie dostać w okolicach dwustu czterdziestu do dwustu trzydziestu złotych, chociaż czasami idzie ją wyrwać taniej, ja ją kupiłem w okolicach dwustu dziewiętnastu złotych, weszła mi tam jakaś promocja. I co dostajemy w tej kwocie? W tej kwocie dostajemy przede wszystkim klawiaturę przewodową. Nie ma tutaj mowy o tym, żeby gdzieś się połączyć przez Bluetooth czy przez Wi-Fi. Wspominam o tym, dla mnie jest to mało istotne, ale są osoby, które poszukują tylko i wyłącznie klawiatur bezprzewodowych, więc jeżeli poszukujecie klawiatury w tej kwocie, no to niestety Royal Kludge nie będzie dla Was. Co jeszcze otrzymujemy w tej kwocie? Przede wszystkim otrzymujemy klawiaturę, która jest zbudowana na gasket mouncie. Ten gasket mount jest sztywniejszy, aniżeli to było w przypadku Attack Sharka M osiemdziesiąt siedem Pro. Mimo to z klawiatury korzysta się bardzo komfortowo, nie jest ona dosyć głośna, a i tak ten klik jest fajny i słyszalny i naprawdę korzysta się z niej bardzo przyjemnie. Dodatkowo klawiatura oczywiście posiada hotswapa, czyli możemy sobie tutaj wymieniać przełączniki, jeżeli komuś coś nie podpasuje. Mamy tu wejście trzypinowe, pięciopinowe. Ja oczywiście mam w tej klawiaturze przełączniki silver. Są to przełączniki liniowe, które charakteryzują się takim samym oporem cały czas na każdym etapie wciskania tego przycisku. Mi to osobiście odpowiada. No i są pięciopinowe, czyli są bardziej stabilne aniżeli te dwu- czy trzypinowe przełączniki w innych mm, klawiaturach. Dodatkowo keycapy wykonane są z P B T. Te P B T nie jest przezroczyste, więc te podświetlenie nie wychodzi z samych klawiszy, tylko wychodzi tak jakby dookoła tych przycisków. Przyznam wam szczerze, że wygląda to całkiem fajnie. Mimo tego, że cyferki, literki nie są prześwitujące, to i tak z tej klawiatury korzysta się bardzo przyjemnie. Waga tej klawiatury to jest osiem dziesiątych kilograma. Nie jest to zbyt dużo, ale musimy mieć świadomość tego, że w tej klawiaturze nie ma baterii, więc nie ma też co tutaj na siłę szukać tej większej wagi. Mimo to klawiatura naprawdę na biurku stoi stabilnie, ma pod spodem te nóżki, które zapobiegają ślizganiu, więc jest stabilnie. Za dźwięk tej klawiatury i jej wygłuszenie odpowiada pięć warstw, które znajdziemy w obudowie tej klawiatury. Jest to między innymi pianka Poron, pianka X P, pianka gąbkowa, uszczelki gumkowe, a także pianka wyciszająca pod spacją, co będziecie mogli później usłyszeć w samym teście dźwięku, że ta spacja faktycznie brzmi całkiem przyjemnie. Samo oświetlenie to oczywiście pełne R G, mamy tutaj pełną gamę kolorów, więc możemy to wszystko dostosowywać pod swoje własne preferencje. Warto też wspomnieć, że klawiatura nie ma takiego typowego układu, gdzie te przyciski kształtują się w literę U. Tutaj przyciski funkcyjne są zdecydowanie wyżej, a spacja jest, y, troszkę niżej, co mi osobiście bardziej odpowiada, może dlatego, że jestem przyzwyczajony do tego z innych klawiatur, y, na których grałem, więc mi ten układ osobiście bardziej odpowiada. Dodatkowo mamy też tutaj przycisk funkcyjny, który jest wykonany ze stopu aluminium i to faktycznie czuć. Przykładowo ja to rozpoznałem po tym, że przyciski plastikowe są zdecydowanie cieplejsze niż ten przycisk funkcyjny. To służy on nam do podgłaśniania, do ściszania lub do mutowania dźwięku na komputerze.
Jeżeli chodzi o samo sterowanie tą klawiaturą, to są niezłe jaja, moi drodzy. Nie widziałem chyba ani razu jeszcze tak powalonego sprzętu, jak ma to zrobione Royal Kludge, ponieważ żadne sterowniki, jeżeli chodzi o przeglądarkowe czy o sterowniki, które są instalowane na komputerze, nie działa, więc żeby sterować tą klawiaturą, musicie wejść na stronkę Royal Kludge, wybrać sobie klawiaturę tą, którą aktualnie macie i musicie pobrać sobie sterowniki. Co nam się pobiera? Pobiera nam się, moi drodzy, taki folder i w środku macie wejście do instrukcji, jak wygląda ustawianie tej klawiatury. Musicie się z tym praktycznie całym zapoznać, żeby sprawdzić, jak to dokładnie działa. Wchodźcie sobie na stronkę, e, tą aktualną, możecie sobie zamknąć, klikacie Authorize Device, wybieracie klawiaturę i co? Zadziałała. Dobra, ale bardzo możliwe jest to, że klawiatura Wam nie zadziała, więc żeby to Wam zadziałało, musicie wejść sobie w Show Design Tab, to jest pierwsza opcja, e, i następnie tutaj wejść w Design i wczytać Waszą klawiaturę, którą aktualnie e, korzystacie. Ja mam R siedemdziesiąt pięć przewodową, klikam e, OK. Jest wszystko Gucci, u mnie to wszystko śmiga. Co możecie sobie tutaj ustawić? Podstawowe ustawienia klawiatury, macie też opcję do podgłaszania i takich przycisków multimedialnych. Macie makroski, e, macie layersy, nie wiem dokładnie, co to może być. Czyli tu macie takie typowe przypisywanie klawiszy, jeżeli coś komuś, e, ktoś chce mieć do tego dostęp. Ja z tego nie korzystam, raczej ustawiam klawiaturę raz i później już do tego nie wbijam. Macie też makroski, możecie sobie zapisywać lub wczytywać wasz profil, prawdopodobnie musicie go zapisywać na pulpicie. No i mamy ustawienia e, podświetlenia. Ja aktu-, aktualnie mam e, cycle left right. Mamy tu kilka tych trybów. No i tak jak wspominałem Wam wcześniej, te podświetlenie naprawdę wygląda fajnie w tej klawiaturce. Zobaczcie sobie później na samych przebitkach, jak to wygląda. No ale musicie przyznać, że samo sterowanie klawiaturą jest średnie.
Jakby nie mówić nawet dosyć ciężkie dla osoby, która gdzieś nie ma pojęcia o tym, jak gdzieś to wszystko odnaleźć i jak do tego dojść. Ja oczywiście sobie przywracam te ustawienia, które miałem wcześniej. No i tyle ode mnie. Powalone. Podświetlenie w tej klawiaturze to oczywiście pełne R G i muszę przyznać, że jest to jedna z fajnie podświetlonych klawiatur, jakie miałem okazję testować. Te podświetlenie naprawdę sprawia wrażenie, że jest marki premium. Wiadomo, że nie jest to klawiatura super droga i nie możemy ją nazywać premium, ale oczywiście takie pozory właśnie jak podświetlenie może sprawiać. Efekty są bardzo płynne, nie ma tutaj mowy gdzieś o tym, żeby to się zacinało i wygląda dużo lepiej, aniżeli to było w przypadku Ajazza. Wygląda też lepiej, aniżeli w przypadku Attack Sharka. Dałbym to może trochę na równi, jeżeli chodzi o Onionite'a, te podświetlenie, jeżeli komuś te podświetlenie jest naprawdę bardzo potrzebne, to bym postawił te podświetlenie w Royal Kludge'u i Onionite'cie na tym samym poziomie. Mamy tutaj oczywiście różne tryby podświetlenia, możemy sobie tym wszystkim sterować z poziomu oprogramowania, możemy sobie konfigurować, możemy sami tworzyć te podświetlenia, możemy sterować szybkością, jasnością, więc to wszystko tak naprawdę hulaj duszo, piekła nie ma, możecie sobie ustawić tylko i wyłącznie pod własne preferencje, więc tutaj jest kolejny plusik, ale jeżeli chodzi o samo sterowanie tym oprogramowaniem, no to już jest oddzielna kwestia. I co sądzicie o tej klawiaturze? Ja przyznam szczerze, że już przeszedłem troszkę tych klawiatur i mam wrażenie, że mam kolejną średnią, ale fajną klawiaturę, którą też jestem w stanie polecić, tylko zastanawiam się komu, bo ani nie jest to klawiatura bezprzewodowa, ani nie jest to jakoś super gamingowa klawiatura, jest to po prostu klawiatura dla normalnego użytkownika, który lubi sobie pograć, ale bardziej chyba pograć casualowo i gdzieś wykorzystuje klawiaturę też na przykład do tego, żeby programować czy robić jakieś inne rzeczy. Więc jest to fajna klawiatura, da radę na niej grać, gra się na niej przyjemnie i osobiście bym to nie wrócił. Grało mi się nawet troszkę lepiej niż na Auli F siedemdziesiąt pięć, ale grało mi się zdecydowanie gorzej niż na Attack Sharku M osiemdziesiąt siedem Pro czy na Onionite. Po prostu widać, że jest to klawiatura uniwersalna, a nie tylko skierowana pod sam gaming. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało w porównaniu do klawiatur magnetycznych. Możecie dać, możecie dać znać, czy chcecie, aby klawiatury magnetyczne skoczyły do tego samego rankingu, co prawdopodobnie spowoduje to, że te mechaniki spadną trochę do dołu, czy wolicie mieć oddzielny ranking samych klawiatur magnetycznych. Już gdzieś tutaj powoli szukam też tych klawiatur, chciałbym je zamówić, ale jest ogromny problem, żeby znaleźć klawiatury magnetyczne w układzie siedemdziesiąt pięć, a najlepiej osiemdziesiąt procent. Ale staram się jak mogę, na razie mam trzy modele, więc one też się na pewno pojawią. Ciekawostką też jest to, że dostanę klawiaturę od Wootinga, więc będzie to fajny odnośnik, czyli klawiatura w okolicach tysiąca złotych, więc możemy sobie zrobić takie porównanie faktycznie, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, ode mnie ocenka tej klawiatury osiem, czyli tyle samo co Aula F siedemdziesiąt pięć i tłumaczę dlaczego. W rankingu skupiam się głównie na tym, aby ocenić gameplay na tej samej klawiaturze. Pomijam takie aspekty jak bateria czy sposób łączenia. Uważam, że to każdy wybierze do siebie. Jeżeli ktoś będzie potrzebował klawiatury bezprzewodowej, będę mu polecał Aulę, a jeżeli ktoś będzie chciał po prostu klawiaturę czy na kablu, no to uważam, że Jeżeli chodzi o sam aspekt grania, to lepiej gra się na Royal Kludge'u, ponieważ mi osobiście bardziej odpowiada ten układ e, przycisków i one są też minimalnie niższe aniżeli w Auli. Trzeba też wziąć pod uwagę, że ta Aula jest e, dosyć wysoka, ale oczywiście Attack Shark M osiemdziesiąt siedem Pro i Onionite będzie lepszym wyborem, jeżeli chodzi o sam e, gaming, tylko też musicie zwrócić uwagę, co ile kosztuje i na co ktoś może sobie pozwolić. Moi drodzy, klawiaturka oczywiście będzie do zgarnięcia dla Was pod tym odcinkiem. Jedyne co musicie zrobić to komentarz, like, subik i po prostu być aktywnym pod odcinkami, bo chciałbym, że osoby, które wygrywają te klawiatury, dosyć sprawnie mi odpowiadały. W poprzednim miesiącu udało się te sprzęty bardzo szybko wysłać, co mnie niezmiernie cieszy, ponieważ tego sprzętu w domu mam naprawdę sporo i nie chciałbym, żeby się kurzył, więc im szybciej odpowiadacie, tym te sprzęty lecą do Was szybciej. Ja jestem zadowolony, Wy jesteście zadowoleni i o to w tym wszystkim chodzi. Ja Wam ogromnie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłej niedzieli. Do widzenia.